Siemka, z tej strony Craft i jest ze mną.
Mucius?
Witamy Was w kolejnym odcinku Minecrafta Życie na krawędzi. Tylko jest jeden maluteńki problem. Cofnął nam się safe. Nie wiem dlaczego. Nie mam skrzyni, nie mam powykopywanych wielu rzeczy. Przypaliłem tutaj sobie troszeczkę żelaza, więc jest chillowo. Yy, Dobra, włożę je tam do przepalania, a tymczasem zrobimy sobie kilofa. Kilof? Źle się wysłowiłem. I serdecznie normalnie przepraszam.
Jak typowe takie uzależnione minecraftowe dziecko.
Tak.
Jak, zrobię sobie kilofa i pójdę wykopać diamenty.
I troszeczkę pochodni sobie zrobimy.
Tylko trochę.
No mało, no. No i dobra.
No spoko. To może już zacznę grać.
Zaraz ci dam, zaraz, zaraz. Uspokój się, nie pali się. Tylko, dobra. Wychodzimy z naszej sprytnie zrobionej kryjówki i idę wykopać wungiel. Tak jak jest, tak jak to mówił ten. Kto mówił wungiel?
Chwilę.
Jakiś youtuber, ale nie pamiętam kto. Yy,
Dobra, odpuśćmy to.
odpuśćmy, nie pamiętam.
Dalej, kup żelastwo.
Tylko ja chcę dojść do boostera. Mogę? Dojść do boostera. Wyliczę na pewno nie.
Mm.
Mm. Wiesz, zrobiłem to tak, bo jest lepiej mieć miecz na jedynce, bo wtedy tylko robisz tak i już masz dostęp do miecza. Więc jak ci jakiś... Ups, tak, no dobra. Więc jak ci jakiś łysy cygan będzie chciał um,
Wycyganić.
ukraść rower,
To paszą żopa.
to paszol w żopa, dokładnie. Jakbyście nie wiedzieli, co znaczy paszol w żopa, to jest po rosyjsku idź w dupę. No, oglądamy, zarobiście możemy polecić, wpiszcie sobie School trzynaście, C T H O L trzynaście, tak dla ułatwienia. I naprawdę zajebiste filmiki. Prześmieszne. Śmiałem się, że ho ho. Że ho ho, to też jest głupi. Śmiałem się, że ho ho. Nie wiem w ogóle, kto to wymyślił.
Oj, dobra, dobra.
No to dasz mi.
Zaraz ci dam, ja idę chodzę do boostera. Znaczy, jakiego boostera? Do spawnera. No, cały czas mi się słówko myli. A właśnie...
Paszol w żopach.
Nie dziwcie się, że wiem, że tam jest booster, bo jeśli pamiętacie, to w drugim odcinku tam doszedłem. A jak już wspominałem, save się cofnął. Sprytne, nieprawdacie? Nieprawdacie? Bo się mówi nieprawdasz, czy nieprawdacie?
Niepra... Nieprawdaście.
Nie mam pojęcia.
Chwilę.
Dobra. Zagadki lingwistyczne zostawmy sobie na potem. Nakręcimy o tym vloga. <laughs> Właśnie, tak, tak powiemy na początek, jeszcze nie podamy jeszcze dokładnych informacji, bo sami nie wiemy, ale szykujemy się do zrobienia swojego rodzaju konkursu, dokładnie.
Zagadki lingwistyczne. Vlog jeden. Konkursu, który będzie prosty, że mógłby w nim uczestniczyć mało rozgarnięty szympans
Będzie... Ale w każdym razie jeszcze nie wiemy dokładnie, nie podamy wszystkiego, bo zostanie nakręcony specjalny odcinek, który będzie opowiadał o konkursie, o nagrodach i jakie są wymagania tego konkursu, co musi się spełnić, żeby konkurs wszedł w życie.
i tak dalej.
Tak, wszedł w życie, no. No to co, jeszcze pokopiemy sobie trochę węgla. I będzie trzeba uważać na spawner zombiaków.
I pająków, bo to najpierw jest chyba pająków.
Tak, najpierw jest spawner pająków.
O ile się nie mylę. My, mylę, Boże.
No, nie myjesz się, tak. Też tak myślę, że się nie myjesz. Wypadł. Wypadł, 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 wypadł. No, czemu ja go nie mogę uderzyć? Wypadł stąd. Co to jest? Idź.
Paszol w żopa.
Paszol w żopa, dokładnie. Więc zaraz, muszę...
Okej, mogę teraz ja?
Ja chcę obrobić skrzyneczkę.
No załataj sobie, debilu, bo...
Wiem właśnie... A, no to robię.
No spoko. Już chyba nie musisz.
No, ale lepiej zrobić. Kontrola wyższą formą zaufania.
No to mogę? Bo teraz mam pomysł, jak ich rozgrabić.
Co, zombiaków?
No. Bardzo proste.
Już, o, mamy wiadro. No dobra, no to przekazuję sterem Muciusowi.
Paszol w żopach.
Wiem, że jego gra nie będzie wam się tak podobać jak moja, ale no, trudno. No to co, porozmawiajmy sobie o polityce. Masz żelazo na górę, że idioto. No, <laughs> tam!
Ale ja mam pomysł, patrzaj.
A najpierw idź po żelazo.
No już, tak zrobię.
Bo żelazo jest ważne, ja wiem, o co ci chodzi. No bo normalnie tu się przyznamy, że trochę pooszukiwaliśmy, bo chcieliśmy nakręcić wcześniej odcinek ten, ale padliśmy i niestety, bo tam było cztery zombiaki na nas wyskoczyły, więc ja sprytnie, sprytnie sobie przyniosłem z jednego laptopa save'a na laptopa Muciusa i, i git, i możemy nagrywać.
Bo kur... Każdy kół trzy serduszka. No i git.
<laughs> Ale to jest, osta- to jest ostatni raz, kiedy tak robimy. Następnym razem jak zginiemy, to po prostu będzie koniec sezonu pierwszego Życie na krawędzi, bo na pewno mamy plan, jak się skończy, robić następne tak jakby sezony.
W serii.
Znając to, myśląc, że umrzemy może po ósmym odcinku, to będzie... No, będzie sezonów z dziesięć.
No i tak będzie dobrze.
<laughs> Nie, lepiej po te zombie iść dołem, wiesz?
Zrobimy tak.
Bo ty musisz tam, od... tam je odgryźć dopiero. Yy, nie możesz stawiać klocków tak daleko. A nie możesz.
A trzeba tak wiesz, na krawędzi.
No. No dobra, no to możesz tam chyba iść. A, to jeszcze jest dużo dalej. One cię jeszcze nie zauważyły cię. Okej, zmieniaj na miecz.
O kurde.
Czemu on ma leather armor?
Bo może.
Zombie mogą ubierać?
Tak, zombie mogą.
Nie wiedziałem nawet, to po update'cie musiało wejść.
No bo... O kurde.
Tak? One mogą skakać?
No mogą, nie wiedziałeś to już net przed update'em długo.
No nie, bo ja nie grałem w Minecrafta wcześniej aż tak dużo jak ty. Idź od razu może do boostera. W sensie, kurczę, spawnera, <laughs> cały czas mi się mylą słowa. Idź tam, tam może będzie jeden zombiak, a przy okazji szybko go oświetlisz. No i zmienię na miecz od razu. A jak coś, to uciekniesz, bo mamy dużo, dużo F P S-ów mamy.
Jak?
I tutaj jest tylko jeden klocek, więc dasz radę uciec. No tam będzie jeden zombiak, ręczę za to.
Kurde, cykam się. No bo ja się trochę cykam.
Biegnij. Biegaj tam. Mamy dużo życia, biegaj. Biegaj, bo tak ci szczelę.
Ten pomysł, patrz. Zrobimy tak. Patrz.
Nie podoba mi się twój pomysł. No i to idź tam. Boże, czego się cykasz? Naprawdę, no. Jeszcze nad sobą musisz wykopać, bo tam nie wskoczysz. I jeszcze nad sobą. No i idź tam. Nie bój się.
Patrz, padłem.
Boże, jak się przestraszyłeś.
No dobra, to...
No, są dwa, nie jeden, no widzisz. I wskakuj tam od razu, już ich nie ma.
No to, to, to jest dobry
Dobra, bieg, bieg, bieg. O kurde, jest jeden. Bij go. Oświetlaj boostera.
spawnera.
Spawnera, cały czas. Nie wiem, czemu się to nie oświetliłeś z jednej strony.
Dobra, teraz się udało.
Z jednej strony nie oświetliłeś.
Ziarna kakaowe, wszystko gra.
Nie wiem, czemu cały czas mówię boostera.
O, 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 o.
Bo mi się kojarzy... Wiesz, co to był boost?
Wypadło z zombia zombiaka.
Wiesz, co to były boostery kiedyś? To się tym się napędzało kolejki, zanim nie było tych torów, które napędzają. Robiłeś tak jakby tory i robiłeś jeszcze jeden wagonik i on cię napędzał.
A nie, bu...
To było w starszych wersjach.
Dobra.
A, chcesz ten ładny zielony kamień, on się przyda.
Go się fajnie szybko wykopuje.
I właśnie mówcie nam, co ma, co mo-, co możemy zrobić, bo to nie będzie taki hardcore do przeżycia, tylko taki hardcore survival, że i przeżyć, i coś tam fajnego porobić.
Pobudować. Weź skrzynię, żeby nie marnować drewienka.
Pobudować. Nie, nie, nie. Bo patrz, bo to się potem odnowi, będzie mieć fajne itemy.
A no tak, faktycznie. Nie pamiętałem nawet tego.
Chyba.
Nie, to się nie może odnawiać.
To się odnawia właśnie, tak mi ktoś kiedyś powiedział, jakiś kolega.
No to może... No zobaczymy, dobra. No to żadna różnica. Skrzynię sobie możemy zrobić. Też tak. I to jeszcze idź ten spawner pająków z tego zielonego i może zrobimy z tego jakąś wieżę.
No spoko.
Lubię robić wieżę. Jak sobie oglądałem ostatnio filmy, przypominałem sobie stare filmy J J Jokera. Pewnie dużo ludzi teraz będzie flamić, o, dziecko Minecrafta, ogląda J J. No ja go oglądam, lubiłem jego komentarz bardzo. I właśnie on robił wieże i różne tego typu rzeczy. Mi się to strasznie podobało zawsze, tego budowlę. On się trochę za bardzo się nimi jarał, ale... No ale cóż. On traktował Minecrafta jak swoje życie. No ale był spoko, spoko youtuber. Osiągnął sukces, uważam, że należyty.
I... A wieżą wraca? Już, już wrócił dawno.
Nie wrócił.
Wrócił!
Yy, tak to powiedz mi, kiedy wrzucił ostatni filmik. osiem miesięcy temu.
Ale nie na, swo- nie na swoim kanale, na innym A J J Joker czy coś w tym stylu.
Nie ma filmików, bo są komentarze właśnie tych wszystkich dzieci Minecrafta. To jeszcze, o, na przykład wczoraj jak oglądałem, był komentarz sprzed chyba dwóch czy trzech dni, że czemu J J nie wraca i pytanie, wróć do Minecrafta.
<laughs> Jeszcze Klocuch. Mini Crafta.
Tak. A Klocuch jest genialnym youtuberem.
Boże, Klocuch, juhu.
Najlepszy jest. Skąd ona tu sztabka? Wyleciała z zombiego.
Tak, chyba tak.
Weź ograb go z kamieni tutaj. Może znajdziemy pod nimi jakieś ciekawe fanty. Jak na przykład... Nie wiem.
Konkurs Minecraft, wyniki.
Może weź tu nie cytuj Klocucha, bo...
Wiem. Nie mam zamiaru się zniżać do takiego... Przepraszam.
Zwyżać.
Zwyżać.
<laughs> Klocuch... Nie, bo Klocuch to jest albo... Albo prorok, albo głupie dziecko.
<laughs> Tak.
Raczej głupie dziecko.
<laughs> Czy to jest troll, czy dziecko? I troll, i dziecko. Genialne dziecko.
Yy, właśnie. <coughs> Głos Muciusa może brzmieć trochę dziwnie na filmiku, bo mu tak zawsze zmienia głos.
Ale to już...
Nie wiem dlaczego. Mój głos brzmi w miarę normalnie na filmach, a jego głos brzmi... On głos ma naprawdę zupełnie inny. To jest tak, jakbyście, nie wiem, jakbyście słuchali głosu, porównali głos Nicolasa Cage'a i Brada Pitta. Te głosy są zupełnie inne. To, co mu wychodzi, a to, co jest naprawdę.
No spoko, możemy już chyba iść.
No, możemy lecieć.
Ile już mamy tego? Tak.
trzydzieści dwa żelaza? Jaram się. Tam jeszcze możemy iść, bo tam nie byłem w poprzednim let's playu.
Dobra.
Tylko trzeba będzie uważać, może znajdziemy kolejny spawner.
Tam będzie jakiś creeper. Creeper. Kurde, się boję, że tam jest otwarte. Tam jest pewnie spawner. Tam nic nie ma. Tutaj na prawo? Może coś tam jest? Nie, tam nic nie ma. Wyjdź tam, wykop to. A, nie mamy łopatki. Może rozwal to łapką, żeby miecza nie marnować.
Dobra, wolne pochodnie.
Jest tu coś? Nie. Kupa, nic nie ma.
Ale zostawię pochodnie.
No, na wszelki wypadek, gdzie tu się wska-, gdzie tu się wskakiwało?
Tu było tak, tak.
No dobra, możemy spadać stąd i lecieć do naszego skromnego domeczku. Jak się zrobi dzień, to wyjdźmy na powierzchnię.
No to
No fajnie się przyspieszył ten twój komp. Pamiętasz, jak ostatnio nagrywaliśmy już ile? dwanaście, jedenaście F P S-ów, a teraz masz trzydzieści.
po, potem siedem było nawet, pamiętam.
No. A ja mu oczyści... Właśnie polecimy wam program, ja wam dam do niego link w opisie, który oczyszcza genialnie kompa.
O, żelazo.
On się nazywa C C Cleaner i program, który zwiększa F P S do Minecrafta i do, do wszystkich gier ogólnie. Game Booster. Jeśli nie znacie tych programów, może część zna, to będzie link w opisie. Nam bardzo pomógł. Z jedenastu F P S-ów wyciągnął do trzydziestu podczas nagrywania. Więc naprawdę, naprawdę fajnie.
Na serio grubo. Tutaj byliśmy?
A ta, to, tam jest nasz domek, a tam nie byliśmy po tej stronie właśnie. Tutaj nie byliśmy.
To idziemy do domku czy tu?
Tutaj idziemy tam do domku. Z-, mamy chyba tyle żelaza, że na wszystkie zb-, na całą zbroję nam wystarczy. Czy tutaj śnieg pada? Czy deszcz? Nie, zdawało mi się, były takie...
Ile? No spokojnie nam na zbrojkę starczy.
Mam trzydzieści dwa, więc na całą zbroję wystarczy. O, lawa! Mamy wiadro. Musisz wziąć trochę lawy. Dwa wiadra.
Kurde, tylko...
Napełnij jedno lawą.
Ale nie, to trzeba nasionka wywalić, bo...
Może mieć, oddzielić wiadro od siebie, nie?
No.
To je od... No. Weź, musisz podejść troszkę bliżej, nie wahaj się. Bo lawa się zawsze przyda. Dwa wiadra lawy weź, bo woda można się...
Albo nie, nie, nie. Wodę weźmiemy i zrobimy te mob, mob grindery.
Po co? Nie, to nie teraz. Bardziej przydatna jest lawa, żeby zrobić ładną wieżyczkę.
Mogę dednąć.
Czemu? Masz tutaj przy sobie wodę, więc nie padniesz. Weź trochę lawy.
Dobra, chwila.
Odwróć się. Do lawy.
Ale nie, to trzeba tak wykopać. Dobra, tak. O.
Czemu żelaznym to kopiesz, jak i tak nic nie wykopiesz?
Ten pomysł?
I weź jedno wiaderko do wody. Znaczy, że... Co, co ty robisz? Się na nas może wylać lawa.
Nie, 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 bo on jest tam klocek dalej.
I weź trochę.
Weź z byle której części.
Nie można z byle której, to trzeba ze źródła.
Tak?
Tak, to trzeba ze źródła.
Kiedyś się dało z tym, z byle której.
Kurde, ale jeszcze jak będzie mój głos miał tak strasznie kijowo, bo nie dość, że...
Dobra.
Chill.
Tego lepiej nie niż, tylko włóż pod siebie klocek.
Wiem, wiem, wiem. No.
I rozwal ten klocek. Ten i ten obok siebie, po lewej.
Chill. No i teraz like.
No, jest pomysł. Mamy wiadro. Gdzie?
Nie mamy, bo spaliło się.
Czemu nie? Dlaczego?
Nie wiem, kliknę odpowiednim klawiszem.
Jakim cudem?
No nie wiem, o kurde. Ała, aha, potem do lawy i mi nic nie zrobiło.
To jeszcze raz spróbuj to wiadro napełnić wodą.
Nie da się, bo źródło minęło.
Nie rozumiem, o co chodzi.
No patrz, bo pobrałem źródło, ale nie wiem właśnie, pobrałem źródło i się zjarało.
Ale nie, czemu się wiadro spaliło? Ale tu jest tak jakby jeszcze jedno, bo ona się nie kończy.
Ale właśnie la, lawa to, to minie wszystko.
Się wiem, że lawa się dość długo. To wodę chociaż weź. Woda się nam nie może spalić.
Boże.
No. No i to idzie w dalszą część cave'a, nie, to, nie tam.
Chillowo.
Idź tam w dalszą część, może coś znajdziemy. Tylko oznaczaj drogę pochodnią. Fuck. Uważaj lepiej na to. Jakby co, masz na szczęście wodę. Tam jest chyba żelazo. Po lewej nic nie ma. Dobra, idziemy dalej.
Tam.
Tam jest żelazo po prawej. O lewej pochodnie. Mi się podobają te nietoperzyki słodkie.
One cię podobno w jakiś sposób zaprowadzą do czarownicy, a czarownica jest przerąbana.
No i czarownice mieszkają w takim domku, który nie ma nóg. Naprawdę, on stoi na morzu i nie ma do niego wejścia. Przynajmniej ja tak nie, to z tobą spotkałem, czy bez ciebie? No.
Tak, ze mną, pamiętam. <clears throat> Dobra.
I do tego domku się nie dało wejść.
Chill.
Trzeba było wszystko rozwalić, a to było w wodzie, więc było trudno. Właśnie, będziemy robić też takie filmiki z naszego save'a wspólnego. Zobaczycie, że to nie jest creative, wam tam pokażemy, że to jest normalnie wszystko uczciwie wypracowane. Daj latarynkę, bo tu może być gdzieś zombiak.
W którą stronę?
Że wykup w, ten węgielek. Albo wracaj do domku, później tu przyjdziemy.
Dobra.
Później sobie pozabijamy wszystkie.
Już dziewiąty left.
Trzeba mieć eku. Equipment, trzeba mieć. A ten, ten węgiel wykup. To będziemy mieli więcej.
Ja pamiętam, jak kiedyś mówiłem ekwipunek.
Tak, ek, nie, ekpikunek. Ekpi...
Ekwipunek.
No właśnie, ale jak się robi ten, bo y, nie pamiętam, jak się craftuje enchanting table. Co do tego trzeba?
Y, obsidian i ksio, y, tam chyba Dix, a i Boże, nie pamiętam.
Jaksy.
Nie wiem, ja wolę mówić diamenty, bo diaks to jest takie strasznie gimbusiarskie. To nie, nie gimbusiarskie, przepraszam, przepraszam, takie... To głupio brzmi, jakby się było takim uzależnieńcem mega. Diamenty. Surowce trzeba nazywać po imieniu. I ze szmaragdy kupię. Sprzedam je bezdomnym.
Tędy chyba.
Tak, tędy, tędy. Idziesz tam. Creeper. Wiesz, miecz może... Żeby nie wybuchł, ja chcę gunpowdera.
No spoko.
Bo T N T chcę. Bo mi ostatnio wybuchł, jak się z nim... Jak się biłem z nim. Jest! Świetnie to zrobiłeś. Mi ostatnio wybuchł niestety. No i wejdź do naszego domku i przepal nam nasze żelazo.
Zombie!
Gdzie?
Tam był.
Spoko, tutaj nie wskoczy, jest za wysoko. Może wskocz na crafting table i go rozwal. O fuck!
O kurde!
Wypadł! Wypadł z baru! Co to było?
Może tak zrobię? Nie, nie, nie. Nie
Musimy się zbudować na powierzchni, co?
No, fajnie by było.
Ale to musimy trochę surowców mieć. Musimy wyruszyć w poszukiwaniu kleja, w sensie, wiesz, gliny.
No, okej.
I trochę więcej żelaza tam daj. W sensie węgla mi trochę daj.
To jak to się przepali, to ja co, to co zrobimy?
Daj tam troszkę węgla. Trochę węgla daj.
No spoko.
No dobra, to zrób coś jakieś zaraz. Poczekajmy, żeby zrobić jakieś pancerzyki.
Możesz, ile już minęło od początku, tak?
Odcinka?
Tak, bo ty tam.
Nie mam pojęcia.
A nie pilnowałeś czasu?
Nie, nigdy nie pilnuję. Nagrywam tyle, ile mi się chce.
No to co robimy?
No, czekajmy trochę na to. O, masz pięć żelaza, więc wykraftuj już jakąś część zbroi. Budki na przykład.
Wolne budki, ale zostają, bo już to nie. A i tak wszystko zwolnimy.
Zbuduj skrzynię, bo mamy jeszcze akurat... Nie, nie starczy nam drewna na skrzynię, lol. Bo tak to byśmy mogli poodkładać rzeczy. No dobra, no to nieważne. Pokop chwilę w dół, w bok, nie wiem, cokolwiek, żeby...
Walnimy tak.
Może coś poszukamy. No, a tam się przekopiesz zaraz na drugą... Nie, bo się kopnąłeś w dół, dobra, się nie powinieneś nigdzie przekopić. Mm, o fuck.
A może jednak... Dobra, to może wychodzimy stąd.
Czekaj, no to... Hmm, to wyjdźmy po prostu na świeże powietrze.
Ale jak się przepala...
No to niech się przepala, a później tu się wróci. Ja postawiłem... A, bo się save nie zapisał. Postawimy po prostu wielki słup. Właśnie, nie pamiętam jak się zbroję robi. <laughs> To było takie śmieszne.
Ja pamiętam jak, bo...
I masz mało żarcia, musisz zjeść kurczaczki.
Tak spoko.
Dobra, wyjdźmy na powierzchnię.
O, light.
Żeby trochę drewienka kupić. O, fuck.
Co to kurde ma być?
Skąd? Aha. Wyjdź w drugą stronę.
Nie spoko, to tak zrobimy już. No i sobie tak wszystko ciorać ładnie stąd.
No przecież musimy wyjść na powierzchnię teraz.
To się odregenerujemy.
Mam nadzieję, że jest, jest już dzień na dworze.
A jak nie,
Jak nie, to trzeba wrócić. Coś pokopać.
a weźmiemy sobie chyba czapeczkę, nie?
No, w następnym dniu, jak będzie, nie wiem, czy to jeszcze zmieścimy w tym odcinku, czy raczej w następnym, ale pobudujemy, jakiś domek się staramy zrobić. Ej, spra- o, mam pomysł, daj, S, daj E, daj escape i sprawdź na Audacity. Ile już kręcimy. I wróć do Minecrafta. No, wróć do Minecrafta.
No to ile już wiesz?
dwadzieścia jeden minut.
No to chyba już za niedługo kończymy.
No to, no to może, o, teraz zakończymy odcinek. Bez was tylko poczekamy, aż się zrobi dzień i nagramy kolejny, jak coś już budujemy. No to co, żegnamy się z wami.